Wow.
<laughs> Jest jakieś podejście.
Kroot and Tau stand as one.
O, tu już wszyscy nekroni.
Znalazłem nekronów.
What do you want?
Widzę, strzelam do nich.
LOL, pająk z działem. W ogóle idę do ciebie, Szmariu.
Wow.
Nawet dojedzie.
Co się stało?
Nie, spokojnie. To raczej resztki dolecą.
Coś właśnie dziwnego zobaczyłem, że coś podleciało.
Myślałem, że w ogóle nie robisz bolterów, Elavion.
Ale wiesz co, Eldarzy?
Okej.
Tłukłem się z Eldarami, więc zrobiłem boltery. Teraz troszeczkę żałuję, że nie mam plazmy. No ale cóż.
Jedynka, dwójka, wszystko gotowe. Bombardowanie orbitalne, czy na piersi, bombardowanie.
Fuck off! Aha!
To.
Cholera, potrzebny mi <laughs> relik.
Ta burza jest tak powalona!
Elavion, zawsze narzekałeś, że burza jest za słaba.
Morduje mnie tak totalnie.
Wiesz?
<laughs> No dobra, ale jednak burze zabijają 3-4 oddziały.
Ja zawsze, kiedy byliśmy dwa, narzekałeś, że burza jest za słaba.
O, Lord Destroyer przyleciał.
Zacznij grać Eldarami. Nareszcie będzie narzekałem, że burza jest za słaba, chłopie. Nareszcie będzie super.
Wypuściliście jakiegoś randomowego Lorda Destroyera.
To jest chore. To jest po prostu chore. Nie daj mu przejąć swoich pojazdów, bo będziemy smutni. Dobra. Ja tutaj już mogę odpychać praktycznie dowolną ilość przeciwników.
No to super, to ja się mogę stąd zabrać, tak? Tak w ogóle to Elavion to...
Czy możesz się stąd zabrać? Wiesz co? Daj mi zrobić pojazdy najpierw.
Banish your fear.
Ze dwa defki i ten.
The ethereal path.
I będę się czuł komfortowo.
Wariaś?
Of course.
Pariasi. Pariasi rzeczy samej.
Dobra.
A, Lorda mi zabili.
MG.
To jest problem.
To się musiało w końcu stać.
Czemu to coś losowi pariasi przybyli? Nie rozumiem.
Bo przebiegają obok nas.
Nie przejmuj się.
A. Potrzebne mi rozpoznanie. Ja tylko zabijam po prostu jednego Lorda Destroyera, który się tu pojawia i próbuję coś zrobić.
Ej, Szmariu.
Tak.
Jesteś jedyną osobą, która nie ma ani dwóch flanek, ani masowych ataków do obrony przed. Rusz się trochę do przodu.
What do you want?
No.
Czekam, aż mi się pojazdy zrobią. Mi się robi.
To w takim razie dawaj rekwę.
Żebym jeszcze ją miał.
Fire team is ready.
Dobra.
Chyba będę musiał drugi ten zrobić. Ile kosztuje Liman raz? Okej, dobra. Mam za mało rekw, ale to dobrze, bo mam dużo energii, czy mogę ulepszyć wszystkie moje punkty milion razy.
Co to znaczy? Czy to znaczy, że to będzie bombardowanie?
Nie, to jest impuls słoneczny. Wszystkie twoje jednostki, które są w impulsie, ślepną. Nie zadaje obrażeń, ale jest turbo mocny anyway.
Mhm.
Te moje kurczaki tak sobie stoją.
Widzę, że mój oddział ma złamane morale i jest zdziesiątkowany, więc zapewne właśnie dostał z tego. Właśnie dostał od Eldarów dużą. Wow! Wow! Defiler, co ty wyprawiasz? Ej, właśnie mi tutaj włożył na twarz właściwie trzy armie naraz.
Hej, ja stoję i brodzę, pomagam.
Co? Nie, nie pomagasz.
Cofnij się trochę. Strzelam!
Przylecę pojazdami do ciebie.
No, dwoma kurczakami.
Strzelać pojazdy.
Widzę tą wielką niebieską kropkę na górze.
Strzelać pojazdami.
Mnie to trochę deprymuje, powiem ci.
Lecę pojazdami do ciebie.
To jest wielka... Jaką wielką niebieską kropkę masz?
O! Zapomniałem, jak miękki jestem.
A widzisz tą kropkę?
Tak, też widzę. Też byłbym wdzięczny, gdyby obie te kropki się ruszyły, bo tak naprawdę możemy ich wykończyć w tym momencie.
Ja jestem gwardią.
Mi się skończyli żołnierze po prostu. Tak długo ich odpierałem, że mi się skończyli.
To chyba nie jest dobra wiadomość, no nie?
No niespecjalnie. Głównie dlatego, że teraz zostawiam to wam.
Rozumiem.
Właśnie tracisz kurczaki.
Nie, nie! Daj. No dobra, okej, straciłem kurczaki. To myśmy sobie poradzić bez kurczaków.
No nie, odwal się, Farseera.
Dobra, zabiłem ci Farsirę.
No super, ale moim problemem nie jest tylko Farseera.
O, to.
Uprzedziłbyś mnie, że tracę kurczaki następnym razem, bo teraz je straciłem, więc nie mogę nic zrobić z tym.
Uprzedziłem ci. Uprzedziłem cię, że właśnie straciłeś jednego, lol.
Kiedy już straciłem. A widzisz dziś moje pozostałe dwa?
I to tego, który był prawie zniszczony w tym momencie. No tak, jak cię uprzedziłem, to właśnie biły twojego pierwszego.
Nic szybko im poszło.
No, Fire Dragoni, sorry. Tutaj coś robią.
Szmariu?
Tak?
Dobra.
Zamień się z Elawionem.
Nie ma Mara.
Szmariu, który jest lepszy na takich ustawieniach. Szmariu stoi tutaj, a Elavion broni tego miejsca.
Na razie to ja rozwalam unity pancerne Elaviona, co?
Szmariu.
Przesuń się tutaj.
Cieszę się, że
I stań na środku.
Ja się muszę usunąć, poczekaj.
rozwalasz moje pancerne, naprawdę.
Ja mam broadside'y. Na razie to odprzyjmy to, co stoi tutaj.
Just so you know, właśnie się podrał do bazy.
Noż.
A ja mam całą armię od Maria. Nie żeby to było cokolwiek wartego.
Szmariu, wracaj do Szmariu, wracaj. Wracaj. Właśnie, wracaj szybko do bazy, Elavion, co zrobił?
Bazy.
Nie, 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 Fire Dragonik.
I tak nic nie zrobię.
Aj. Opóźnij ich.
No, próbuję.
Mariusz.
Co?
Okej, ja coś wyślę, muszę. Inkwizytorze, odłącz się i biegnij na dół.
Aha, zapomniałem, że te rzeczy nie są już skutecznie przeciwko pojazdom.
To polepszenie tylko.
Więc zjadają ich ten. No spoko, zjadają ich właśnie skorpiony. Aha. Harlekin mi właśnie poprzewraca całą armię. Bo nie mam frontline'u. Boże, jakie to bydle jest twarde. Jakoś powaliło. Mario, dzięki.
Co?
Właśnie przegrałem.
No, odpierałem tych, którzy atakowali nie w tym momencie.
No spoko, spoko. A ja straciłem wszystkie koszary.
Cicho! Baneblade jest już pod twoją bazą.
Idę, idę.
Nie zgiń przez chwilę i ja będę pod ciebie.
Idę.
Znaczy nie zginę, ale problemem jest to, że ja się już nie odbuduję z tego.
Odbudujesz, będziesz miał wsparcie pancerne.
Spokojnie, dostaniesz od nas kasę.
Okej. Szmariu, stój na środku, Elavion bronimy teraz tutaj.
Najpierw muszę dojść do Elaviona. Chociaż nie, bo zresztą mnie tylko.
Po snajperze.
Elavion sobie poradzi. Broń środka, broń środka, że posiłki nie przyszły. Ja już tu jedę z Baneblade'em. Okej. Elavion wyślij swoje siły tutaj. Będziemy bronić tego lewego przejścia.
Zaraz.
Szmaria. Ja tu jestem.
Najpierw ja muszę wyrzucić wszystkich eldarów z mojej bazy, a dopiero potem mogę sobie bronić przejścia.
Strzelam. A widzisz to tutaj?
Tak, widzę.
Cholera.
Rychło w czas.
Zajmij ten punkt od razu. W ogóle rozwiń sobie punkty wszystkie. O tym mowa.
Dobrze. Trochę niedużo ich się zrobiło.
Co zrobię? A, kruty mnie irytują.
Szmariu, wracaj na środek. Ja i Elavion tutaj bronimy w boku.
No.
Czego boku? Tego boku? Tutaj gdzie właśnie...
Tak, tutaj my stoimy. Właśnie tam jedziemy całymi naszymi siłami.
A, no dobra, no to spoko. Wow, Baneblade.
Dobra.
Dwa oddziały, lol.
To wystarczy, chłopie.
Znaczy nie, no śmieję się, że dwa oddziały to moje siły całe. Przepraszam, trzy oddziały, ale jeden dopiero teraz idzie, bo zajmował punkt.
No to dobra, wystarczy. A także Baneblade. Szmariu, możesz zabrać swoje Baneblade'y, tylko stań na środku, Szmariu, tutaj, koło tego punktu.
To tam koło tego punktu są siły wroga. Na razie to ja się muszę przegrupować.
Ty wydrżnij.
Just tell us where you need us.
Zabierz te broadside'y stąd. Znaczy nie, nie musisz, możesz je zostawić.
Kurde, nie do niczego.
Nie robić.
Stawcie się trochę do przodu, bo zabijają mi moje broadside.
Elavion? Szmariu, zabierz broadside'y albo...
Tak.
No właśnie. Jak je stąd zabierzesz, to przestaną uginać. Taka kmina, nie?
Ja jestem już z przodu tutaj, więc...
O, wiesz co, ja stanę za tobą, bo jestem dosyć papierowy w tym momencie już z tymi CSM-ami.
Nie, nie stałem się moimi pojazdami, bo pierwszy, lepszy Pepans mnie zniszczy. Piechota się taniej uzupełnia. Szybciej.
Mam dwa oddziały z miskami. Znaczy nie, w sumie jeden oddział z miskami.
No dobra, okej.
Przepraszam, pierwszy lepszy pepa zniszczy ci Benka.
Tak. Benek jest absolutnie miękki.
To krzycz, jakby coś się działo. Bo ja naprawdę nie mam czym tego sflankować. Po prostu się sfokusuję.
Dobra, tu gdzie są przeciwnicy? Gdzie są przeciwnicy?
Nie martw się. Zrób taką linię.
Zabij jednego kompa po prostu.
Te trzy punkty zajmij i utrzymaj, dobrze?
Mario.
Te trzy punkty zajmij na razie. A jak je zajmiesz, to wrogowie przybiegną hordami, nie bój się.
To ja nie chcę.
Albo możesz po prostu zabić kompka.
Albo zabij kompa właśnie.
Poczekam na ten jeden unit krutów, który tu biegnie.
Problem solved.
Jesteś pewien, że to się uda?
5 punktów, lol.
Elavion, musisz stanąć bardziej z przodu, bo ja nie mam zasięgu widzenia do tego zejścia w dół.
Dobrze, zaraz będę miał lorda. Lord może być.
Nie, nie stawaj tak daleko z tyłu. Masz mniejszy zasięg niż ja, okej?
Kłóciłbym się, ale tutaj chodzi o to, że mnie wszystko od razu zabija. Przybiegam i partii raz zabiera, rzuca mi burzę i umieram.
Masz jakąś obsesję z tą burzą, ona nie jest aż tak groźna.
Jest.
No, mam obsesję, odkąd nagle zabija mi całą armię.
Nie, jest. Burza jest ostra.
Zaczniesz grać Eldarami i powiesz...
Jedna burza.
Słuchaj, mam nadzieję, że zaczniesz grać Eldarami, jak będziemy grali jeszcze w DCK i też będzie ci się tak podobała. Tego co jest bardzo fajna, faktycznie. DC Pro dobrze zrobili.
Jakby co, to coś mogło mi umknąć za mną, więc uważajcie. Coś ci próbuje zająć punkt.
Relax. Monolit.
No, dzięki. Weź coś tam wyszli. Nie mam go nawet czym zająć w tym momencie. Albo dobra, już mi się postać zrobili. Po prostu tam pójdę, zamiast do ciebie.
Wracają się.
No rozwal się tego ten monolit, rozwal się. Nie, nie teleportuj się, fuck you!
Już nie, się nie da go. Nie da się.
Rozwal go!
Jak on się zaczyna teleportować, to się go nie da uchylić.
A, ten
DC Pro też?
Tak.
Chyba w DC Pro można. Nie pamiętam.
To co?
Nie wiem, czy w DC Pro nie można, wiesz?
Okay.
To jest dużo grałeś Soulstorma, więc właśnie kojarzę.
Widziałem, jak nasuwają w niego 3 hammerheady i 3 brody i nic mu nie robiło.
A.
Zapewniam cię, że nie ma.
To też. W porządku.
To po prostu Szmariu tego nie ogarnął.
Szmariu, zabij najpierw Nekronów.
Których nekronów? Nekronów?
Są najgroźniejsi.
No, nekroni są najmniejsi, najmięksi.
A my rzucimy się tutaj zaraz z Elawionem.
To dosyć ironiczne swoją drogą.
Co?
Elavion?
A, no.
Co mówisz?
Elavion, ile masz kasy?
Poczekaj, aż postaci dojdą.
Siły?
Ja mam 300 kasy, więc do strzału.
A co wejdzie?
Zaraz dojdą mi postaci, to mogę wejść. No, dziękuję.
Niewielki odsetek, niewielki procent tego, co mam. Wyślij tu budowniczych.
Na razie robię odpad. Ja w ogóle robię odpad maszyn dopiero, co?
Wyślij tu budowniczych.
Mam jednego, mogę dorobić.
Wystarczy.
Znaczy nie wyślę ci go, bo on mi odbudowuje podstawowe struktury. Panie, mi całą bazę zniszczyli.
Zbuduj parę sułtani.
To co?
Odbuduj, jest tani. Zbuduj sułtani. Budowniczy.
Tak, buduję. Zaraz tutaj wyślę. Co mam ci naprawiać, Benka?
Wszystko masz naprawiać.
Dobra. To mów jakby coś innego niż Benek dostał baty. Bo ich po prostu sfokusuję na Benku.
Kurczak dostał baty.
Gdzie ty masz kurczaka? O Jezu, jaki suchar. Weź. Zlituj się.
Co?
Zabijasz moich własnych TSM-ów. Nie podoba mi się to specjalnie. Nie! Nie! Bij się we mnie!
Co chodzi znowu?
A nie, dobra, to jest tranquilizar, kapelan. Już myślałem, że mi tutaj przyleciał Mas.
Jezu, Eldarzy. A, Eldarzy atakują mnie od tyłu. Muszę się <laughs>
Usefalić, do mnie uciekaj, do mnie uciekaj, Szmariu.
Co ty tu robisz?
Systemie nic nie przejdzie.
Dobra.
Czemu
Alan, idziemy.
Tam?
się tym nie ruszasz?
Alan, idziemy.
Tam? Nie rozumiem pytania.
Czemu się...
Powtórz. Mamy egzekucję na linii.
<laughs>
Możemy zabić kompa jak najszybciej?
Alan, chodź.
Bo on już
Okej,
Tak, właśnie to
giną
idę sobie.
robimy, tylko Alan się...
rzeczy.
Napraw kurczaka, ile man...
Alan, rusz się!
Już, już, napraw kurczaka, ile man rasa, proszę.
Alan, Baza,
Nie widzę żadnego kurczaka, wow.
Napraw kurczaka, ile man rasa.
rusz się.
A, tu jest kurczaka.
Na środek, Szmariu, idziemy na środek wszystkim, co mamy.
No wszystkim co mamy, tylko pojazdy mi poginęły. To trochę kłamie.
No spoko, ja szmarżuję moją piechotą na środek.
Dobra, zaraz Lord mi umiera.
A, umieram przez to, że jestem z przodu.
Będę szedł za tobą, ciebie jest więcej.
Eldarzy tutaj są. Szmariu, wbijaj tam. Eldarzy są tutaj.
Gdzie? Gdzie mam wbijać?
Szmariu, idziemy na środek. Elavion, nie dekoncentruj mnie, ja kontroluję pole bitwy. Albo i nie kontroluję, ale cicho.
No. Właśnie resztki mojej armii zniknęły. Tankując dla twoich czołgów.
O shit, stracę Leman Russa, stracę Leman Russa. Nie, uciekaj Leman Russie. Shit. Okej, retreat.
Straciłeś.
Retreat, retreat, retreat. Elavion, na chuj wydałeś tą kasę, którą ci dałem?
Dobra, to teraz musimy popchnąć jak najszybciej na Nekronów. Alan. Całą tą armią na środku musimy ruch ofensywny na Nekronów i tyle.
Okej. Dobra.
Budując jednostki.
Jak najszybciej. Żeby się pozbyć.
Mam zakolejkowane 4 plugawce.
Okej, biegniemy na Nekronów. Wszystkim, co mamy. Buduj szybko, Elavion. Potrzebujesz kasy?
Nie, w tym momencie nie.
Oj, mój Baneblade, proszę, mój Baneblade. Naprawiaj moje pojazdy.
Chyba nie zrozumiałeś, ja po prostu nie nadążam z budowaniem, bo nie mam budynku do budowy.
Szmariu, naprawiaj moje jednostki, proszę cię. Naprawiaj moje czołgi.
Już.
Ja szarżuję wszystkim na Nekronów razem z tobą, a ty naprawiaj moje jednostki.
No. Dobrze gada.
Proszę, naprawiaj wszystko.
Naprawiam. Gdzieś tutaj są moi budowniczy, którzy naprawią ci bankę.
Co wy macie z tym bękiem? Leman Russa mi napraw.
Okej.
Szmariu, tylko jeden budowniczy może? O, okej. Znaczy Benek też prawie naprawił.
Jak to za mało zasobu orków? Za mało zasobu orków, ha, ha, ha.
To świetne.
Boże, jakiś krót jeden dobiegł do bazy przeciwnika i dostał z monolitu. Kompletnie umarł.
A myślałem, że tylko częściowo.
Czy ja straciłem oddziały? Jakieś? Nie, niewiarygodne. Teraz to moich żołnierzy. Niewyobrażalne.
Mam te pojazdy tutaj zostawić?
To teraz się rzucimy na jednego z wrogów, więc póki co mogą tu stać.
O, w ogóle jak pancernie tutaj. Są absolutnie same pojazdy.
Au, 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 au.
Dobra, widzę, że ich roznosicie.
Szmariu, Eldarzy mi włożył na tyły. I nam.
No nam wszystkim. Bombardowanie orbitalne.
Też mam.
Wiesz, że bombardowanie orbitalne jest skuteczne przeciwko budynkom i pojazdom.
Monolit, monolit.
Chyba że coś zmienili diametralnie.
To przeciwko czemu?
Bombardowanie orbitalne jest dobre na piechotę. No, nawet tego nie poczuł.
No cóż.
Ale sam sobie piechotę zaraz zacznę zabijać tym bombardowaniem.
Dobra, rozwalmy Nekrona, po prostu. O Jezu, teleportował się. Nie, dobra. Rozwalmy Nekrona na Hama.
Zniszczy... Nie, on ma kilka HQ, więc nie wal w HQ, to nic nie da.
Okej.
WTF! Co tutaj robi Predator?
Predator.
SM mi wchodzą do bazy. Alan, wbijamy na nich. Co tam mamy?
Na SM-ów?
No.
Ja bym jednak najpierw bił na środek.
Środek musimy rozwalić na kronę jak najszybciej.
Bo do bazy ci wbijają Elavion.
No wiem, właśnie o to mi chodzi. Trzeba go zabić szybko.
Nie, bo oni mają HQ u siebie w bazie nawzajem. Ja wysyłam moje teamy tam na atak.
Dobra, jak chcesz, możemy tam iść.
Dobra.
Ale nie wybronimy tego w żaden sensowny sposób.
Wysyłam O?
Bo nie zdążymy.
Jak to? Ognia. Defetyzm. Niszczy.
On ma tylko dwa monole, Alan. Jak rozwalimy te dwa monole, to wygramy.
A, bo to Szmariu jeszcze jest, okej.
Ma trzy... A, faktycznie.
Ma tylko dwa monole.